Od lipca na terenie gminy Dygowo będzie działał nowy operator. Panie wójcie, proszę powiedzieć, jak wygląda, jak będzie wyglądało wdrażanie nowej firmy w obowiązki.
Rzeczywiście, Szanowni Państwo, w wyniku przetargu, który został rozstrzygnięty już od lipca, dokładnie od dwunastego lipca na terenie naszej gminy będzie wywozem odpadów zajmowała się nowa firma. Jest to firma A T F, która złożyła najkorzystniejszą ofertę. I tutaj, Szanowni Państwo, jest to nowy podmiot, który będzie dopiero wdrażał się w teren naszej gminy. I wielka prośba z mojej strony o cierpliwość i o taką wyrozumiałość na początku świadczenia usług przez nowego wykonawcę, przez nowego operatora. Zawsze na początku wymaga to trochę czasu, na pewno będzie wymagało to dogrania, ale mam nadzieję, że, że z czasem to wszystko uda nam się ładnie ubrać w całość i będziemy, nie będziemy odczuwali problemów związanych z wyborem nowego operatora. A tutaj dodam tylko, że firma, która wygrała ten przetarg, złożyła zdecydowanie korzystniejszą ofertę dla nas, stąd oczywiście sytuacja jasna, że rozstrzygnęliśmy przetarg i wybraliśmy najkorzystniejszą ofertę dla, dla gminy, dla mieszkańców naszej gminy. Nowy operator rozpocznie świadczenie usług już od dwunastego lipca. I tutaj kilka takich informacji istotnych. Na ten czas od pierwszego lipca do dwunastego lipca zostaje jeszcze, że tak powiem, po staremu, więc nic tutaj nie ulegnie zmianie przez tych kilka dni. Firma, która do tej pory odbierała odpady, tak też będzie czyniła. Nie będzie tutaj nowych, żadnych dodatkowych harmonogramów. Natomiast do dwunastego lipca do wszystkich mieszkańców powinny dotrzeć nowe harmonogramy. Tutaj ważna informacja jest taka, że mogą ulec zmianie dni, w którym, w których to do tej pory mieszkańcy mieli odbierane swoje frakcje, więc tutaj na pewno trzeba będzie zwrócić na to uwagę. W momencie, kiedy tylko będziemy mieli już gotowy harmonogram odbioru odpadów, oczywiście raz, że dostarczymy do mieszkańców, ale dwa, na pewno zostanie umieszczony na stronie internetowej, przekażemy na portal gmina dygowo kropka p l, na tablicę ogłoszeń we wszystkich sołectwach, tak żeby już mieszkańcy wcześniej mogli się z tym harmonogramem zapoznać. Bardzo ważna informacja to taka, że prawdopodobnie nie będzie zmiany pojemników, czyli te pojemniki, które dzisiaj są przy Państwa nieruchomościach, one zostają, więc tutaj jak gdyby wszystko zostaje po staremu. Jedyne, co ulega zmianie, to po prostu będzie nowy operator odbierał odpady z tych właśnie pojemników.
Sprawy techniczne znamy. Panie wójcie, czy w jakiś sposób wybór nowego operatora wpłynie na koszty związane, znaczy jeśli chodzi o mieszkańców, czy będą większe opłaty?
Oferta, która została nam złożona, zakłada delikatny wzrost tych opłat. Niemniej tutaj myślę, że za wcześnie jest dzisiaj, żeby taką ostateczną decyzję podejmować. Zobaczymy, jak będzie funkcjonowało to na przestrzeni powiedzmy do końca roku. Wówczas, jeśli konieczne będą podwyżki, to taka propozycja pojawi się na obradach Rady Gminy, ale dzisiaj bym tego nie przesądzał. Po prostu musimy zobaczyć, jak, jak będzie wyglądała współpraca z nowym operatorem.
Ostatnie pytanie, do kiedy operator będzie miał podpisaną umowę?
Jak Państwo wiecie doskonale, przetarg został ogłoszony na okres trzech i pół roku i tak zakładamy, że nowy operator będzie świadczył usługi.
Dziękuję.
Dziękuję.